Uwaga. I...
Wypierdalać za bramę, raz kurwa.
Jak uciekasz się zesrał!
I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Witajcie. W dzisiejszym odcinku spróbujemy oswoić Yutyrannusa. Mam nadzieję, że nam się to uda. Już raz próbowałem, ale okazało się... Mieliśmy oswoić Yutyrannusa, ale go nie było. I oswoiliśmy i wilka, i dwa mamuty. Wilk ogólnie to całkiem spoko sprawa. Jest szybki. Potrafi skakać. I to tak ostro! Niestety na razie ma dość mało życia. Co on jeszcze potrafi robić? No to jak normalny wilk potrafi sobie chapać. No i potrafi chyba też jak raptory być w stadzie. Nie wiem, dostaje też jakiegoś boosta. No chyba jak przycisnę C, to powinien wyć, ale nie wyje, ponieważ no jest sam. Natomiast mamuty to znacznie ciekawsza sprawa. Ponieważ w ogóle zobaczcie, jak on wygląda. Jeśli chodzi o siodło, tak wygląda normalny. A tak wygląda, jak ma siodło. No kurczę, taki trochę cygański, co nie? <laughs> Dywany i te sprawy.
Nie stać, kurwa, was na taką replikę, kurwa, rozumiesz to?
Dobra, ale co robi taki słoń? Oczywiście trąbi? Ma trąbę? Robi to. Nie mam pojęcia, co to robi. Zbiera całkiem nieźle jagódki. I co najciekawsze, potrafi wziąć do trąby mniejszego dinozaura. To wygląda kozacko. <laughs> Nie wiem, możemy nim teraz jakoś rzucić, czy coś w tym stylu? Nie wiem, bum? Pewnie. Jak poleciał! Wariat. <laughs> Fajnie. Nie wiem. Trochę się lagują te deski.
Kurwa, widzisz mnie?
No dziwnie to wygląda. Tutaj pewnie druga osoba może nawalać w ten bęben. Nie wiem. Dobra, ale co do Yutyrannusa? Ponieważ on jest tytułem naszego dzisiejszego odcinka. To taki owłosiony, upierzony tyranozaur. Takie połączenie właśnie tyranozaura z Argentivą. Co on robi? Jego ryk powoduje, że inne zwierzęta się boją, a nasi sojusznicy są jakoś lepsi. Dostają jakiegoś boosta. Nie wiem, jak to działa. Zobaczymy. I słyszałem, że to jest zajebisty dinozaur. Przekonamy się. Na szczęście nasz egzemplarz zrespił się gdzieś tutaj, pokazuje znowu jak zawsze głową. Jest dość blisko nas. Pewnie trzeba będzie ubrać coś na ciepło. Nice. Nie mamy portek. Mamy oczywiście naszą giwerę. Krew jakbyśmy tracili życie. Mięso też jakbyśmy tracili życie.
W Argentywie jest cała nasza misterna pułapka i strzałki. Te już z biotoksyną, więc opłacało się iść pod wodę. <laughs> Jest! To on! Co on robi? Dobra, trzeba będzie zrobić pułapkę gdzieś tutaj blisko, ale nie za blisko. On ma 100. poziom. Zarąbiście. Co się w ogóle stało? Nie. Teraz? Nie osłabiaj mnie, Stefan. Tutaj przecież nie ma teraz wody. Tam nie ma wody, tutaj jest lód. Come on.
Later.
Nie chcę się do niego zbliżać, ponieważ on mi może wystraszyć Argentivę. A jak on mi wystraszy Argentivę, to będzie leciała w randomowych miejscach. I wtedy ją można zeżreć. To nie jest fajne! <laughs> Gdzie by było najlepsze miejsce na pułapkę? Gdzieś, gdzie by było równo. Tak równo, równo. Tutaj. Jest git. Znaczy... No nie, ale... No, gdzie indziej jest git. Tu jest spoko. Dobra. Robimy to tutaj. Gryfem szybko będziemy mogli go zaatakować i uciec. Wow, jaki log! Kto do mnie teraz musi dzwonić? No come on!
Halo, halo!
A robisz się kozak jakiś taki pajacerski. Ja ci mówiłem w wiadomościach, że masz się nie wypowiadać na moje rzeczy i nie wypowiadać się na mój temat. A ty się kurwa wypowiadasz i się prujesz jak stare kalesony mojej babci, rozumiesz to?
Znowu zaczynasz?
Dlatego robię ten film, bo mnie wkurwiasz i te wszystkie pajace z internetu. Nie stać was kurwa nawet na taką replikę.
Kurwa, człowieku.
Nie stać kurwa was na taką replikę, kurwa, rozumiesz to?
Dobra, nara. Spierdalaj.
Jacy kurczę odważni ludzie do mnie dzwonią w takiej chwili. Dobra, wbijam. Dokończam pułapkę. Nie dobra, to musi się udać tutaj tak, sam. Myślałem, że będę mógł je tak pogrubić tak od razu. Wiecie, na podstawie jeszcze tych schodów. Ale nie mogę. A tak mogę? Nie mogę. Szkoda. Dobra. Lecimy na tego Yutyrannus'a. Mam nadzieję, że no... 88 strzałek z biotoksyny i 25 normalnych starczą. Na 100. poziom? Nie wiem. Nigdy takiego czegoś nie oswajałem. Zobaczymy. Słychać go! Tu jest, pięknie, dobra. Easy. Teraz wystarczy w niego przycelować, a on już będzie za nami ganiał. Ale fokusuje się tylko na jednym tym, to dobry znak. No po co ty na niego, kurczę, się drzesz, jak on przecież przed tobą ucieka już? Nie wiem, dziwne to jest bydle. Zeżresz go w końcu czy nie? Kurczę, to jest jakiś, kurczę, nadjeleń.
On go atakuje, bije go. Nic sobie z tego nie robię, ja pani na spacerku jestem. Dobra, może dam radę chociaż przykuć jakoś jego uwagę. O, bum. No nie trafiłem pewnie. Zarąbiście. Jeszcze leci w głąb buszu, pięknie. Chodź tu. Fuck. Nie. Nie. Jak to mi to coś znowu to zabije. Spotkałem już dwa Yutyrannusy. Fuck. <laughs> I oba coś zabiło. Raz to były trzy wilki. <laughs> Nieźle. Trzeba mu pomóc. Nie no. Że taką zmutowaną krową sobie nie poradzi. Jest git chyba. Drze się na nią, ale to nic nie daje. A jednak daje! Trzeba uważać. Zarąbiście. No, mocny dinozaur. <laughs> Dobra, dobra. Teraz wystarczy jakoś przykuć jego uwagę. Chyba nie będzie zbyt trudne. Właśnie! O fuck. O fuck. O fuck. Straciłem kontrolę. Zarąbiście. Fuck! Jeszcze 10 sekund! Uciekaj, gryfie, uciekaj, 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 uciekaj. Pięknie. Dobra, nie trafił sobie z kolejnym rykiem. A, nie do niego! Uciekaj! Uciekaj! Nice. Dobra, goni nas czy nie? No pewnie, że nie. Jakbyśmy wylądowali. Goni nas! Tak czy nie? Tak jest. Dobra. Zarąbiście. Teraz tutaj. Pięknie. Proszę za mną. Dobra, żeśmy przynajmniej wystartowali. Nice. <laughs> Shit. Sfokusował się całkowicie na nas. Ej, 10 sekund. Dobra, coraz więcej widzimy. Dobrze. Ale lecimy zupełnie w inną stronę. Ach, dobra, już jest git. Kurczę, jak czary to działa. <laughs> Jeszcze raz. Kurczę, jakie to jest wkurzające. Chodź tu. Dobra. Pięknie. Teraz lecimy tutaj, pięknie, ładnie, bum, szakalaka. Jestem. Chodź tu. Nie trafiłeś jeszcze, zarobiliście. Chodź tu, chodź, chodź. Udało się! Zajebiście! Dobra, złazimy z tego łazika. Gdzie ty leziesz? Sio! Zajebiście! Lecimy z tym koksem. Mam nadzieję, że on nie wyjdzie. Czy on mnie może przestraszyć? Nie, trochę się boję do niego podchodzić, bo boję się, że jak mnie przestraszy, to wejdę w klatkę. A to by było niefajne. Okej. Wyciągamy i lecimy. Co tu dużo gadać.
Pięknie. Zajebiście. Jak szybko mu schodzi... Jak szybko mu schodzi faza, o. Jaką ma dziwną ikonkę. To też jest ciekawa rzecz. Czy on jest owłosiony, czy opierzony? Opierzony. Czy duży? No taki mały. Taki no, może być mały. Średni dosyć. A teraz ogarnąłem, że to nie jest tyranozaur. To nie jest owłosiony tyranozaur. On bardziej przypomina allozaura. Ma takie rogi jak karnotaur, ale no przypomina bardziej allozaura niż tyranozaura. Dobra. Mamy tutaj dwóch naszych pomocników, czyli oczywiście Megatherium, który będzie nam kurczę zbierał jagódki, żeby podtrzymać jego fazę. I oczywiście Tyranozaura, który później zbierze nam Prime Meat, więc zajebiście. Szukam czegoś większego, nie wiem, jak brachiozaur, ten mniejszy brachiozaur. Takich rzeczy. Tu nic takiego nie ma. A kiedyś było. Kiedyś tego było dużo. Ale wszystko już <laughs> wyzerowałem. Co to jest? To karno, to... Jest! Dobra. Dobra, to na początku rozwalimy tego karno, bo karno to karno, co nie? Dobra, gdzie jesteś, karno? I lecimy! Wróć. Na początku weź Pokebola do ręki teraz. Nice. Lecimy, panie T-Rex. Na początku na karno, ale ładny w sumie taki. Nie no. Nie pogardzę, tak można powiedzieć. Jeden hit. 20 poziom, no. Z czym do ludzi. Nie wiedziałem, że za karno jest kurczę tyle Primita. Genialne, ale z ciebie będzie więcej. Bum, bum, bum. Mocny jesteś. Dobra, nie ma się. 11 Primita, właśnie o tym mówię.
Later.
Dobrze. Mamy tutaj Yutyrannusa, nie Yutyrannusa. Źle powiedziałem na początku. Wy, panowie, możecie sobie odespać. Przydaliście się dzisiaj naprawdę. Natomiast mamy tego pana. <laughs> On jest... No jak leżał, to był mały. <laughs> Był. Dobra. Mamy na niego siodło. Jak wygląda w siodle? Z siodłem. Ja będę w siodle. Nice. Gdzie są te perły? Ja się pytam. Co? Panie! Gdzie są te perły? Nie widzę tu żadnych pereł. Co to ma być? Po co ja wydałem... Jaki on jest szybki!
Nieźle. Stamina też mu schodzi bardzo słabo. To dobrze. A ma tylko, to są moje statystyki, tak, to są moje. Dawno nie grałem w Arka. W sumie ma aż 1000 staminy, to się nie dziwię. Nie jest źle. No 150 poziom do czegoś zobowiązuje, prawda? Dobrze jest. Tylko wygląd, kurczę, fioletowe łapki. Fioletowe <laughs> łapki. Fioletowe łapki. Co on robi? Lewy przycisk. Chapie. Chapie mniej więcej z taką częstotliwością. Nie jest źle, ale mogło być lepiej. Prawy przycisk. Ryczy. Dobra. Czy coś robi C? Dobra. Chwila, czyli to jest takie coś, że pewnie prawym straszymy, a C robimy coś jeszcze innego. No, ciekawe, co się stanie, jak się napełni to jest kółeczko. Jeszcze raz. No, dajesz, dajesz, dajesz. Dawaj malina. Jeszcze, jeszcze. No. Jeszcze trochę. To wygląda teraz, jakbyśmy byli... Jakbyśmy byli w Skyrimie, to teraz byśmy ich leczyli. Dobra. Chodź tu, mamucie. Co to jest? Daję, kurczę, tutaj H. Tutaj coś jest napisane. Tylko ja nie widzę. Plus 25% zadawanych obrażeń i wytrzymałość. Zajebistość! Kurde! Panie dinozaurze, kocham cię. Naprawdę. Zajebiście. Jaki on w ogóle ma duży zasięg? Tutaj już tych nie dosięgnął, chociaż nie. Nogi jeszcze miały. Czy to działa na wiwerny? Działa. To nie jest taki strasznie mocny ten zasięg. Ta wiwerna tak, ta już nie. Tak czy nie? Tak, zasięg jest taki, dobra. Da się to wybaczyć. No, zajebista rzecz. Dobra. Jak straszymy, bo to też jest ciekawe. Tak. To jest to miejsce. Tutaj straciłem swoją pierwszą wiwernę kryształową. Przez takie właśnie ptaszki. Teraz się zemścimy. Przynajmniej mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie stracimy kolejnego dinozaura. Chodź tutaj. Dobra. Teraz cię nastraszę. Czy to działa? Działa! Ucieka! Nice. Dobra. Czyli to kurczę straszy. To jest całkiem straszy. Nieźle. Kurczę, tam jest kolejny ptaszek.
Uwaga. I...
Wypierdalać za bramę, raz kurwa.
Jak uciekasz się zesrał! Chodź tu! Dobra, masz te swoje. Teraz zadaję 2 razy więcej życia niż gryfowi. Nice. Gryfa też raczej lepiej nie zostawiać. Nie no, szybko mu się skończyła ta stamina. Takie... Co to kurde było? Jaki taniec! Dobra, lecimy dalej. Gdzie jest kolejny ptaszek? Chodź tu. Tutaj jest niedźwiedź. Czy ja mogę przestraszyć niedźwiedzia? Mogę, ale jeszcze na drugi raz. Bój się mnie! No, nara. <laughs> Spoko sprawa. Tak, żeby się pozbyć takich głupich dupsów. Ale ty mi do gryfa nie idź, panie. Czy ja przestraszę coś, co jest takie duże jak ja? No pewnie! A nie, zaczął mnie atakować. Zarąbiście. Wait, ale jak go przestraszę tak na maksa, to przestanie atakować? Dobra, jeszcze raz. Wiem, że mam mało staminy, ale ciul z tym ucieka. Ucieka! I nie atakuje! To jest przepotężny dinozaur. Dobra, rąbać go. Ty, gryf, uspokój się. Dobra. Genialna sprawa. Naprawdę. Teraz dam kurczę, żeby cię... Nie wiem w sumie po co, ale masz. Znaj łaskę pana. <laughs> Genialny dinozaur. Normalnie no. Piękny. Podoba mi się bardzo. Wiedziałem, że opłacało się, kurczę, po niego chodzić, robić pułapki, robić 2 odcinki z niego. Znaczy w sumie jeden. Za drugim razem się nie udało. Trudno go strasznie było znaleźć na tej mapie. Mówiłem, 2 razy go znalazłem i 2 razy mi umarł. Nice. No co prawda to nie były takie duże levele jak ten, więc jest dobrze. Tylko profilówkę ma słabą, no ale nie można mieć wszystkiego. No. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć! Pięknie. I teraz panowie wszyscy za mną, natychmiast.